Cześć, nazywam się Anka Hostyńska, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o przeponie. Spotykam się na co dzień z wieloma mitami na temat tego, w jaki sposób oddychać przeponą, jaki oddech to jest oddech, który angażuje nam przeponę. Do tego jeszcze dzisiaj dojdziemy, jak oddychać przeponą, ale najpierw w ogóle porozmawiajmy sobie, czym jest ta przepona i dlaczego w ogóle warto ją uruchamiać w oddechu. No więc przepona jest to mięsień, który oddziela nam jamę brzuszną od klatki piersiowej i on jest bardziej poprzeczny. Tutaj Wam teraz pokażę, jak on wygląda, tak mniej więcej jak taka meduza albo taki grzybek, prawda? Jest przyczepiony głównie do dolnych żeber, więc to nie jest tak, że ta przepona jest tylko tutaj z przodu. Ona jest dookoła, również z tyłu jest przyczepiona. Jeżeli chcesz sprawdzić, poczuć na sobie, doświadczyć, gdzie masz przeponę, to połóż sobie ręce tutaj pod żebrami, włóż troszeczkę ręce pod żebra, ale przede wszystkim usiądź porządnie i troszeczkę posycz. S, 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 s. Czujesz, że tam pod żebrami się coś rusza? S, s, s. Ok, idziemy dalej, niżej pod żebrami. S, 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 s. Jest? Idziemy dalej, idziemy z tyłu na plecy i sprawdź, czy jeżeli siedzisz prosto i syczysz, to też czujesz, że tam się coś rusza. S, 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 s. Jest, prawda? Tak, ta przepona jest bardziej pozioma. I w jaki sposób pracuje przepona? Kiedy robimy wdech, powietrze wypełnia nasze płuca i wtedy potrzebujemy mieć więcej miejsca w klatce piersiowej, żeby te płuca się zmieściły. Wtedy przepona się napina i obniża. I żeby ona miała miejsce po to, żeby z tego grzybka stać się takim naleśnikiem płaskim, no to potrzebuje rozszerzyć żebra, ale nie tylko do przodu. Nasza klatka piersiowa jest 3D, potrzebuje się rozszerzyć we wszystkie strony tutaj na wysokości dolnych żeber. Dzięki temu w klatce piersiowej mamy więcej miejsca na płuca. No i tak troszeczkę przez to, że się przepona obniża, no to brzuch się musi rozluźnić, mięśnie na miednicy się trochę muszą rozluźnić. Natomiast wydech zaczyna się od tego, że napinamy mięśnie na miednicy, mięsień poprzeczny brzucha przede wszystkim i on pomaga wydobyć się powietrzu na zewnątrz. Wtedy przepona się rozluźnia, unosi do góry, żebra nam się schodzą. Podsumowując, te dolne żebra z wdechem powinny się rozszerzać, A z wydechem zwężać. Dlaczego to jest dla nas takie ważne? No jeżeli ta przepona pracuje, schodzi niżej i unosi się, schodzi niżej i unosi się, no to też pracuje nam cała jama brzuszna i w ten sposób jest wspierany między innymi ruch robaczkowy jelit. Tak, oddychanie przeponą wpływa na nasze trawienie. Może być tak, że jeżeli masz problem z porannymi zaparciami, nie możesz oddać stolca od razu z rana, to po prostu usiądź wygodnie, wyprostuj się i trochę poddychaj przeponą. W przypadku niektórych zaparć to pomaga. Sprawdź, czy akurat u Ciebie. Dodatkowo, jeżeli angażujesz przeponę do oddychania, to również angażujesz mięsień poprzeczny brzucha, który pomaga nam utrzymać prawidłową postawę, jak i mięśnie dna miednicy. Ruch przepony pomaga też usprawnić przepływ limfy w organizmie. Także już wiesz, że warto oddychać za pomocą przepony, albo inaczej używać przepony przy oddechu. Więc jak to zrobić, jak się w ogóle tego nauczyć? Są dwa sposoby. Możesz użyć łatwiejszego, gdzie nie potrzebujesz żadnych akcesoriów, tylko własnych rąk. Po prostu połóż sobie ręce po bokach żeber, tych dolnych żeber, tylko uważaj, żeby się nie zgarbić, żeby barki nie szły do przodu. Potrzebujesz siedzieć prosto, czyli chwyć każdy pośladek, wyciągnij go spod siebie, poczuj, że siedzisz na guzach kulszowych, na tych kościach w pośladkach. O tym mówiłam więcej na temat w filmiku na temat miednicy i jej ustawienia. I dopiero jak siedzisz prosto, bo nie da się przeponę zaangażować, jeżeli siedzisz tak byle jak, po prostu nie da się. Więc jak już usiądziesz prosto, to połóż sobie ręce na dolnych żebrach i spróbuj do nich poddychać, bo nam dużo łatwiej zaangażować przeponę, przynajmniej na początku, jeżeli czujemy, gdzie są te dolne żebra, i obejmij się w ten sposób, nie tylko z przodu, ale też kciukami z tyłu. I to jest ważne, że jak oddychasz przeponą i w ten sposób sobie oddychasz w ręce, to nie próbuj robić oddechu głębszego niż normalnie, bo bardzo łatwo doprowadzisz się do hiperwentylacji, zakręcić się w głowie. Niech to będzie oddech Twojej normalnej głębokości, tylko po prostu skierowany w inne miejsce. I druga ważna sprawa, bardzo często, kiedy chcemy oddychać przeponowo, zaczynamy robić tak, angażując barki. Barki nie powinny się podnosić do góry.
Po prostu powinna pracować przepona. Możesz poprosić również po prostu kogoś, żeby położył Ci tutaj ręce na dolnych żebrach i wtedy też jest łatwiej poczuć, że oddychasz przeponą. Jeżeli posiadasz gumę do ćwiczeń, to możesz nią się wesprzeć przy angażowaniu przepony. Czyli opleć sobie dolne żebra, wtedy poczujesz je dokładnie dookoła i w tej pozycji pooddychaj. No i na koniec jedna ważna informacja. Bardzo często słyszę, i tak też niestety ja byłam na początku mojej drogi ćwiczeniowej uczona, że jeżeli oddycham brzuchem, czyli jeżeli oddychając mi się rusza brzuch przód, tył, napełnia się i opada, to wtedy oddycham przeponą. No niekoniecznie. Ponieważ to nie jest tak, że jak oddychasz brzuchem, a klatka się nie rusza, to wtedy jest oddychanie przeponowe. Nie. Jeżeli angażujesz przeponę do oddechu, to wtedy to jest pełny oddech. Po prostu wypełniasz tymi płucami swoimi pełnymi powietrza całą klatkę piersiową. I pamiętaj, klatka piersiowa jest 3D, ona nie idzie tylko do przodu. Ona idzie trochę w przód, trochę na boki, trochę do tyłu i właśnie takie pełne, porządne wypełnienie klatki piersiowej powietrzem sprawia, że przepona musi się napiąć, obniżyć, żeby móc rozłożyć na wszystkie strony żebra, rozszerzyć żebra, żeby właśnie klatka mogła się w ogóle poszerzyć. I to też sprawia, że brzuch trochę się poszerza, ale to nie jest tożsame z tym, że oddychając nam bardzo mocno pęcznieje brzuch. To nie jest to samo. Dlaczego nie oddychamy na co dzień przeponą i czy w ogóle te ćwiczenia mają coś wspólnego z oddechem na co dzień? Muszę Cię zmartwić, ponieważ nie. To są ćwiczenia, które uaktywnią nam przeponę, które sprawią, że w tym momencie, kiedy będziemy ćwiczyć albo kiedy sobie przypomnimy, to przepona się zaangażuje, będzie mogła pracować. W tym momencie będzie pełniejszy oddech. Ale niestety nie ma to nic wspólnego z tym, jak oddychamy na co dzień. Za to, jak oddychamy nieświadomie, wtedy, kiedy o tym nie myślimy, odpowiedzialne są napięcia w naszym ciele. I o tym będziemy sobie rozmawiać już niedługo, ponieważ maj na moim kanale to będzie miesiąc mówienia o napięciach mięśniowych, o ich przyczynie, o tym, jak sobie z nimi radzić.
I co one mogą właśnie nam zrobić, jak na przykład sprawić, żeby inaczej oddychamy. Więc koniecznie zasubskrybuj mój kanał, włącz powiadomienia, żeby nie ominęły Cię żadne z nagrań. A dlaczego nie używamy tej przepony? Ponieważ tam mamy bardzo dużo napięć. Poza tym wiele osób odruchowo blokuje przeponę. W jaki sposób? Najprostszy jeden sposób tych napięć podam Ci już dzisiaj. Na przykład wciąganie brzucha na wdechu. Najlepszy sposób, żeby zablokować sobie przeponę i nie móc jej nią ruszyć. Pamiętaj, mięśnie brzucha napinają się na wydechu, ponieważ mięśnie brzucha, tak jak mięśnie na miednicy, są naszymi mięśniami wydechowymi. Ok, i to tyle na dzisiaj. Za tydzień w piątek kolejne nagranie, będę mówiła więcej na temat mięśni głębokich, całego core, z czego się składa, ponieważ to nie jest tylko przepona, ale też mamy inne mięśnie, co tam wchodzi w skład i w jaki sposób je angażować.